Hej, witajcie! Dzisiaj Szwecja, jedno z najbogatszych i najlepiej rozwiniętych państw na świecie. Zapraszam zatem dzisiaj, by spojrzeć na parę danych statystycznych dla tego państwa. No i pytanie, czy gospodarka szwedzka może być uznana za niemal doskonałą, za jedną z najlepszych na świecie? Zapraszam do oglądania. Powierzchniowo Szwecja to jeden z największych państw w Europie. Jej powierzchnia to około 450 tysięcy kilometrów kwadratowych. Jest więc większa niż Polska i Czechy razem wzięte. Do tego Szwecja ma długą linię brzegową, zwłaszcza przy Morzu Bałtyckim, co powoduje, że włada nad tym morzem, mając zdecydowanie największą strefę Morza Bałtyckiego dla siebie. Mimo sporej powierzchni Szwecja nie jest zbyt ludna. Tutaj porównywalna jest do Czech, a nawet jest nieco mniej ludna niż to niewielkie państwo, licząc około 10 milionów 400 tysięcy obywateli, co przekłada się na dosyć słabą gęstość zaludnienia dla tego państwa, dzięki czemu do dzisiaj Szwecja może się pochwalić wieloma naturalnymi miejscami, sporą ilością lasów i innych zielonych miejsc. To przejdźmy teraz do gospodarki. Szwecja postrzegana jest jako socjalistyczny kraj, ale czy to rzeczywiście dzisiaj jest prawda? Cała gospodarka szwedzka to około 541 miliardów dolarów, co nadal stawia Szwecję wśród 25 największych gospodarek na świecie. Co przy tak niewielkiej populacji jest naprawdę dobrym wynikiem i Szwecja do dzisiaj pod tym względem konkuruje z Polską. PKB obu państw jest nadal dosyć do siebie podobne i jak widać na wykresie, Polsce dopiero niedawno udało się Szwecję wyprzedzić. PKB na mieszkańca dla Szwecji wynosi ponad 52 tysiące dolarów, więc stawia to Szwecję wśród najbogatszych państw na świecie, według IMF-u na pozycji 12. Na podobnym poziomie co Holandia, dosyć blisko jest również Finlandia. Nieco biedniejsze pod tym względem okazały się nawet Niemcy, ale jak uwzględnimy koszty życia, które w Szwecji są dosyć wysokie, czyli patrząc na PKB na mieszkańca w parytecie siły nabywczej, Szwecja wciąż wypada nieźle, ale już jest na poziomie Niemiec. Holandia jest tutaj trochę bogatsza niż Szwecja, no Finlandia wciąż podobnie. Ale nadal Szwecja jest wśród najbogatszych państw na świecie. Jak gospodarczo rozwijała się Szwecja w ostatnich latach? Początek lat 90. to dla Szwecji czas trudny. Wpadła w dosyć poważny kryzys gospodarczy, który jednak zmobilizował cały kraj i rządzących do działania, do odpowiednich reakcji, dzięki którym Szwecja ten kryzys przezwyciężyła i ponownie weszła na ścieżkę rozwoju gospodarczego, który w końcu okazał się naprawdę niezły, porównując to do innych bogatych państw. W tamtym czasie właśnie Szwecja odeszła z tego modelu bardziej socjalistycznego na państwo bardziej otwarte, bardziej liberalne. Nawet jej podejście w roku 2020 do restrykcji, do obostrzeń, w przeciwieństwie do innych państw, było też bardziej luźne, co przełożyło się również na to, że kryzys w poprzednim roku w tym państwie był stosunkowo niewielki.
PKB skurczyło się o 2,8%, co było jednym z lepszych wyników w Unii Europejskiej. A w tym roku prognozowany wzrost ma wynieść około 4%, więc również będzie to jeden z lepszych wyników. Porównując to do sąsiednich państw jak Finlandia, Dania czy Niemcy, no to tutaj Szwecja wypada lepiej. Gospodarczo dla tego państwa ważne były naturalne surowce. Szwecja posiada spore zasoby rudy żelaza, a także sporą ilość drzew. Dzięki dużej powierzchni lasów to nordyckie państwo dba również o rozwój handlu. Tutaj też jest spora liberalność. I tak dzisiaj jest wiele szwedzkich firm znanych na całym świecie, chociażby Volvo, Electrolux, współcześnie Spotify, no i oczywiście IKEA. Są to marki globalnie znane. Szwedzka gospodarka to spora stabilność. Stabilność również jest widoczna w poziomie inflacji w tym państwie. W ostatnich latach stopa inflacji była na bardzo podobnym do siebie poziomie, najczęściej od 1 do 3%, więc nie było tutaj ani deflacji, ani inflacji wysokiej, niebezpiecznej. Nawet dzisiaj, w dobie rosnącej inflacji na całym świecie, poziom inflacji dla Szwecji wynoszący 3,3% jest nadal jednym z lepszych wyników w Unii Europejskiej. Mniej fantastycznie wypada stopa bezrobocia natomiast, wynosząca obecnie 8,8%. Tutaj więc ten kraj nie jest w czołówce europejskiej. Albo jest, tylko że w czołówce od końca niestety. Natomiast też, co warto dodać, to to, że Szwecja ma natomiast jeden z najwyższych wskaźników aktywności zawodowej. Wracając jeszcze raz do kryzysu w latach 90., miało to też jeden ważny rezultat dla tego państwa. Mianowicie kraj skupił się na większej stabilności finansowej, na bardziej ostrożnej polityce pieniężnej. I Szwecja mocno ograniczyła zadłużanie się i starała się mieć nadwyżkę budżetową. Dzisiaj skutek tego jest taki, że relacja zadłużenia państwa do jego PKB ma jeden z najniższych w Unii Europejskiej. Obecnie wynosi 37,9%, co rzeczywiście jak na tak bogate państwo, jak na państwo europejskie, jest wynikiem naprawdę niskim. Nawet dla Polski ten wskaźnik wynosi ponad 50%. To, że gospodarczo Szwecja jest rzeczywiście państwem bardziej otwartym niż by się mogło wydawać, potwierdza chociażby ranking wolności gospodarczej, gdzie Szwecja zajmuje naprawdę dobrą pozycję, bo 21. Co warto dodać, jedynie jedną pozycję wyżej są Stany Zjednoczone, a Niemcy są na pozycji 29. Tutaj Polska wypada znacznie gorzej, mając pozycję 41. Już w ogóle świetnie Szwecja wypada, jeżeli chodzi o ranking wolności prasy, mając pozycję trzecią. Wyżej są tylko inne państwa skandynawskie, czyli Norwegia i Finlandia. Wysoki poziom życia w tym państwie potwierdza również wskaźnik rozwoju społecznego, czyli HDI, mierzący długość życia, średni czas edukacji oraz dochody na mieszkańca w parytecie siły nabywczej.
Tutaj Szwecja ponownie jest w światowej czołówce, mając pozycję siódmą, jako państwo bardzo wysoko rozwinięte, będąc tutaj między Niemcami a Australią. Tak więc mieszkańcy nie muszą narzekać zbytnio na wysokie podatki, mając również wysokie zarobki. Gospodarczo państwo jest bardzo wysoko rozwinięte, jest stabilne gospodarczo, jest państwem innowacyjnym. Co ciekawe, również Szwecja jest monarchią parlamentarną, co oznacza, że na czele państwa, głową państwa jest król, który jednak jest dzisiaj zupełnie tylko formalnością. Jego kompetencje są właściwie żadne, nie ma żadnej władzy, jest tylko figurą do reprezentowania państwa. No dobra, ale nie ma przecież państw idealnych i Szwecja również jak najbardziej idealna nie jest. Nie chodzi tylko o dosyć wysoką stopę bezrobocia, ale również chociażby o przestępczość. I tak według Eurostatu liczba zarejestrowanych przez policję przestępstw na 100 tysięcy mieszkańców stawia Szwecję dosyć wysoko w rankingu w Unii Europejskiej, mając ten wskaźnik na poziomie około 80, jest w europejskiej czołówce. Polska tutaj wypada 4 razy lepiej, ale i tak Szwecja nie jest tutaj na top pozycji, bo miejsce pierwsze i drugie należy do Belgii i Francji, gdzie ten wskaźnik wyniósł około 150, więc jeszcze więcej niż w Szwecji. Liberalnie też Szwecja podchodzi do kwestii imigracyjnej, dzięki czemu Szwecja ma dzisiaj dosyć wysoki odsetek imigrantów, ale niestety jak na razie nie udaje się Szwecji skutecznie tych przybyszy zintegrować, zasymilować. Co ciekawe, według raportu również Eurostatu w 2019 roku stopa bezrobocia wśród obywateli Szwecji wynosiła 4,4%, a wśród mieszkańców tego państwa spoza Unii Europejskiej bezrobocie przekraczało 18%. Różnica jest oczywista. Okej, na dzisiaj to wszystko. Tak wypada Szwecja. Zachęcam do komentowania, gdzie możecie podzielić się swoimi przemyśleniami, a ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niedługo.